Czy Lech Poznań to zespół modelowy, który gra absolutnie piłkę perfekcyjną, no i który jest na autostradzie do mistrzostwa? Jak to wygląda, jeżeli chodzi o projekt Nielsa Frederiksena? Cześć, dzień dobry, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Dziś pogadamy o potężnym kolejorzu, bo myślę, że spokojnie tak można definiować tę drużynę Lecha Poznań jako potężną, jako właściwie perfekcyjną, bo to, co wyczynia na naszych boiskach ekstraklasowych Lech Poznań, to jest prawdziwa poezja, to są wysokie wygrane i też nie z przypadkowymi rywalami. Pamiętam doskonale zwycięstwo chociażby z Pogonią Szczecin w kapitalnym stylu, no a teraz został rozbity zespół mistrza Polski, więc moim zdaniem to jest taka najlepsza legitymacja tego, że drużyna trenera Frederiksena funkcjonuje w najlepszy możliwy sposób, no i zmierza w kierunku mistrzostwa. Oczywiście takie tezy jak walka o najwyższe cele, jak walka o mistrzostwo, bo takie hasła padały wczoraj z kotła przy Bułgarskiej, no to jest gdzieś na pewno takie hasło, które budzi pewną presję, zwłaszcza że mamy dopiero wrzesień, natomiast patrząc na to, co wyczyniają Mikael Ishak i spółka, no też nie można się dziwić, że kibice tutaj kolejorza są głodni, a jednocześnie no mierzą wysoko, patrząc na to, jak gra zespół, natomiast trochę na temat tego, jak to właśnie wyglądało, jeżeli chodzi o poprzednie mecze Lecha Poznań, trochę na temat liczby strzelców, bo to też jest imponujące, że to wszystko się rozkłada, że tutaj zarówno Ishak, jak i inni zawodnicy ofensywni dają dużo, jeżeli chodzi o te liczby w klasyfikacji kanadyjskiej, a jednocześnie jak to wyglądało na przestrzeni ostatnich sezonów, a więc jak to wyglądało, jeżeli chodzi o liderów po ósmej kolejce, ile mieli punktów, no i kto tak naprawdę później zostawał mistrzem Polski. Zacznijmy sobie od aktualnej tabeli. Tak to wygląda. Lech oczywiście liderem, punktów na koncie zespół trenera Frederiksena ma aż 19, bilans 6 zwycięstw, 1 remis, 1 porażka, 4 ostatnie mecze z rzędu wygrane, także naprawdę to jest coś wspaniałego, natomiast też warto zwrócić uwagę na ten bilans bramek straconych, bo to jest naprawdę statystyka, powiedziałbym, niezwykła. Tylko 3 stracone bramki, 2 w meczu z Widzewem, jedynym dotąd meczu przegranym, no i jedna bramka stracona w meczu z Beniaminkiem z Gdańska. Oprócz tego mamy naprawdę niezłych 8 spotkań, gdzie właściwie ta obrona gra na poziomie perfekcyjnym. Bartosz Mrozek też daje z siebie maksa, a jednocześnie mówimy o niezłym ataku, bo to nie jest tylko szczelna obrona i generalnie taka szczelna gra, tylko też taka duża ekspansja z przodu, czego mieliśmy przykład w tym meczu z Jagiellonią. Natomiast też warto powiedzieć o innych liczbach, bo to nie jest tylko 16 bramek strzelonych, 3 bramki stracone. To jest też 6 spotkań minimum z 2 strzelonymi golami, a więc mówimy o tym, że ten zespół jest głodny, że nie zawsze zadowala się takim, powiedziałbym, minimalizmem i też to był kapitalny przykład tego w meczu z Jagiellonią, kiedy na przykład po tym wyniku już 2-0 cały czas Lech naciskał, szedł po kolejne bramki, akcentował to też trener Adrian Siemiec na konferencji prasowej, mówiąc, że rzeczywiście boli go ta porażka, siódma w tym sezonie swoją drogą, natomiast to nie tylko jakby fakt, że Jagiellonia przegrała, ale też, że przegrała tak wysoko z efektownym Lechem Poznań. Wydaje mi się, że też warto pochwalić Lecha Poznań nie tylko dlatego, jak gra, w jakim stylu, ale też, że to jest mimo wszystko nowy projekt, bo nie mówimy tutaj o pewnej ciągłości. Mam w głowie na przykład fajny start sezonu Lecha Poznań, W tym sezonie mistrzowskim, natomiast wtedy pamiętam doskonale, Maciej Skorża obejmował zespół jeszcze wcześniej, w poprzednim sezonie, gdzie kładł tak zwany podwaliny pod ten sezon mistrzowski, natomiast tutaj mówimy jakby o zupełnie nowej erze. Przychodzi Niels Frederiksen, trener, który wydaje się bardzo ciekawym szkoleniowcem, natomiast jakby z miejsca, z marszu potrafił odrodzić wielu liderów i to też jest jakby duża klasa tego szkoleniowca, że właśnie mamy zawodników, którzy funkcjonowali całkiem średnio, przeciętnie w Lechu Poznań, jak Hotić, jak Golizadeh i oni teraz naprawdę grają pierwsze skrzypce, no to jak odczarował Alfonso Sousa, to jest coś wspaniałego, a jednocześnie mówimy o nowych postaciach, które wchodzą do tej szatni i też dają naprawdę z siebie maksa, bo to jest Kozubal, który rośnie z meczu na mecz, no i kto wie, być może w październiku będziemy już tutaj mówili o Antonim Kozubale jako kadrowiczu reprezentacji Polski. Jednocześnie to jest też gro innych zawodników, którzy trafili tego lata do Kolejorza. Natomiast warto też powiedzieć sobie o suchych liczbach, jak to wygląda, jeżeli chodzi o strzelone bramki, a także asysty i jak to się rozkłada na piłkarzy z Poznania. Jak w tej chwili widzicie, liderem tutaj strzelców, jeżeli chodzi o zespół Lecha Poznań, jest oczywiście Mikael Ishak, kapitan Kolejorza, ma na koncie w tej chwili 5 bramek, do tego jedna asysta w 7 spotkaniach. Był nieobecny podczas tego meczu z Rakowem. Natomiast jeżeli chodzi o kolejnych zawodników, to jest Dino Hotić, świetny start sezonu, przede wszystkim też te stałe fragmenty gry. Kolejna bramka strzelona właśnie bezpośrednio z rzutu wolnego. Łącznie to są 4 trafienia, jedno ostatnie podanie w 8 spotkaniach. Właśnie Dino Hoticia. Dalej to jest Alfonso Sousa, wczoraj przepiękne trafienie w meczu z Jagiellonią, łącznie 3 gole, jedno ostatnie podanie w 8 meczach. Dalej to jest Ali Golizadeh, gol i asysta. Bilans bramkowy mógłby być bardziej imponujący, natomiast patrzyłem dokładnie, że ta bramka, którą strzelił, finalnie została uznana jako trafienie samobójcze Halitiego, więc no nie może mówić tutaj Ali Golizadeh o dwóch trafieniach, natomiast to jest naprawdę też zawodnik, który tutaj się odrodził, podobnie jak Hotić, podobnie jak Sousa, no to jest taki w cudzysłowie powiedziałbym transfer, więc zawodnik, który już w tym Lechu funkcjonował, natomiast teraz funkcjonuje na zupełnie innym poziomie. No i też dwa słówka na temat pozostałych zawodników, to jest na pewno Filip Szymczak, wczoraj pierwsze trafienie z rzutu karnego w 7 meczach, Filip Jagiełło, także debiutancka bramka, jeżeli chodzi o Lecha Poznań, Joel Pereira, autor 3 asyst, no i na sam końcu Antoni Kozubal, którego już tutaj zdążyłem pochwalić. Kozubal w 8 spotkaniach ma 2 asysty na koncie. Zastanawiałem się, kiedy ostatnio Lech Poznań grał tak jak obecnie, a więc kiedy miał tak imponującą serię, jednocześnie kiedy gra Lecha Poznań cieszyła oko, bo to nie jest tylko efektywne wygrywanie, ale też wygrywanie spektakularne. Cały czas Lech idzie po kolejne bramki. Mieliśmy tego przykład w tym meczu z Jagiellonią Białystok, ale jeszcze wcześniej, kiedy przypominam sobie ten obraz w meczu z Pogonią, też kapitalne zawody ze Stalą Mielec, gdzie to Podkarpacie zostało przez Poznaniaków odczarowane, także generalnie mówimy tutaj o naprawdę imponujących wynikach, natomiast tak sobie myślę w głowie, że ostatnio Lech Poznań grał tak po pierwsze, po tej udanej kampanii europejskiej w sezonie 2022-2023, gdzie zespół Johna van der Broma już po tym jak odpadł z tej Ligi Konferencji Europy, pamiętam, dotarł aż do ćwierćfinału i przegrał w dwumeczu z Fiorentiną, natomiast później to wszystko się spuentowało 4 spotkaniami wygranymi z rzędu, także rzeczywiście to wyglądało to nieźle i między innymi wtedy Lech pokonał Raków Częstochowa, który święcił Mistrzostwo Polski, natomiast jeszcze wcześniej, no to musimy się cofnąć dopiero do tego sezonu mistrzowskiego, a więc rozgrywki 2021-2022 i kilka niezłych meczów. No wówczas Lech w tej kampanii miał kilka takich swoich, powiedziałbym, magicznych momentów, potrafił wysoko wygrać z Pogonią Szczecin 3-0, czy też na przykład 4-0 ze Śląskiem Wrocław, czy 5-0 z Termalicą, czy Wisłą Kraków, także no tutaj naprawdę mówimy o takim Lechu, który no gdzieś powoduje, że wracamy wspomnieniami do tych niesamowitych czasów, kiedy drużynę prowadził Maciej Skorża w takim, powiedziałbym, swoim prime, a także John van der Brom po tej udanej kampanii europejskiej. Warto jednak na case Lecha Poznań, na ten obecny początek sezonu spojrzeć troszeczkę szerzej, a więc jak to wyglądało na przestrzeni ostatnich lat w sezonach ubiegłych po 8 seriach gier. Jak to wyglądało, jeżeli chodzi o pozycję lidera, ile lider miał punktów, no i też taka ciekawostka, czy wówczas zostawał później mistrzem Polski, bo to też nie jest takie oczywiste, tak jak powiedziałem wcześniej, Lech, który teoretycznie zmierza po Mistrzostwo Polski, natomiast no wiadomo, że jest teraz głównym faworytem, a jednocześnie nie oznacza to, że ten fajny start musi zwiastować to, że rzeczywiście Lech zrobi tego majstra. Tak to wyglądało, mam nadzieję, że ta grafika jest w miarę czytelna. To są poprzednie sezony i stan po ósmej kolejce, więc jak to wyglądało, jeżeli chodzi o pozycję lidera właśnie po ósmej serii gier. Kolejne kolumny to są oczywiście liczba punktów, bilans, a więc najpierw mamy zwycięstwa, remisy, porażki, no i na samym końcu bilans bramkowy. Tutaj możemy się cofnąć do tego sezonu 17-18, gdzie oczywiście mistrzem Polski Lech nie został. Mistrzem była Legia Warszawa, sezon później, sezon 18-19, liderem wówczas była Lechia, miała punktów 17 po 8 kolejkach, mistrzem wtedy był Piast Gliwice. Następnie dwa sezony, gdzie to Legia była mistrzem Polski, natomiast w tych rozgrywkach odpowiednio 19-20 po ósmej kolejce liderem była Pogoń Szczecin 17 punktów, a rok później Raków Częstochowa punktów aż 19, więc tyle, ile obecnie ma Kolejorz. Natomiast dalej to jest sezon mistrzowski Lecha Poznań, no i wówczas zespół trenera Macieja Skorży miał punktów 18, był liderem, no i to potem się spuentowało tym mistrzostwem Polski, także no na te wszystkie 7 sezonów, które tutaj przytaczam, tylko raz mieliśmy historię, kiedy po 8 kolejkach lider sięgał po Mistrzostwo Polski. Nie wiem, czy to zwiastuje trudny sezon obecny dla Lecha Poznań, natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, no nie możemy gdzieś tutaj tak wysnuwać tak daleko idących wniosków, gdyż wszystko się oczywiście może wydarzyć. No to jest w końcu Ekstraklasa. Natomiast te dwa ostatnie sezony, jak widzicie raz jeszcze, 22-23, no pamiętamy spektakularny początek Wisły Płock, natomiast później to się wszystko skończyło spadkiem, natomiast nafciarze mieli 17 punktów po ósmej kolejce, no i też Legia Warszawa przed rokiem, po 8 seriach gier miała punktów 17, była liderem, natomiast ostatecznie finiszowała na trzeciej pozycji, także tak jak powiedziałem wcześniej, no to nam jakby nic nie zwiastuje, to jeszcze nam nic nie mówi. Oczywiście Lech wystartował fajnie i ta gra cieszy oko, myślę, że nie tylko kibice Kolejorza mogą przyklasnąć, patrząc na tak grającego Lecha. Natomiast fakt są taki, że ten sezon jest długi, intensywny, no i myślę, że też Lechowi będzie pomagał fakt, że nie gra w europejskich pucharach i będzie skoncentrowany tylko na lidze, plus oczywiście rozgrywki Pucharu Polski. Natomiast pytanie, jak tutaj odpowie konkurencja, czy Legia Warszawa, czy Raków Częstochowa, który, no zobaczymy, być może wkrótce odpali, czy Jagiellonia Białystok zamieszana w tę grę w lidze konferencji, czy też zacznie grać na takim swoim odpowiednim poziomie, bo generalnie ten sezon Ekstraklasy na pewno będzie moim zdaniem trochę ciekawszy niż poprzedni, to znaczy będziemy tutaj mieli kilka ekip, które będą biły się o mistrzostwo od początku do końca i ta średnia punktów moim zdaniem będzie trochę wyższa. No pamiętam tamten sezon, w pewnym momencie nikt chyba tym mistrzem Polski nie chciał zostać, natomiast wydaje mi się, że tutaj poziom jest trochę wyższy, no i te emocje mogą być na wyższym poziomie, natomiast to jest gdzieś takie moje subiektywne spojrzenie, jak finalnie będzie, zobaczymy. Dajcie znać, czy wam Lech Poznań imponuje, albo inaczej, jak bardzo wam Lech Poznań imponuje, albo inaczej. Jeszcze tutaj kibiców z Warszawy albo z Częstochowy zapytam, czy boli was potężny kolejorz? Natomiast tak pół żartem, pół serio, myślę, że każdy kibic Ekstraklasy się z tym zgodzi, że obecnie Lech gra piłkę naprawdę modelową, perfekcyjną i to może być taki, nie wiem, jakiś drogowskaz, wzór dla innych ekip, bo rzeczywiście, no aż powiedziałbym tutaj cieszy się człowiek oglądając tak rewelacyjnie grającą drużynę, natomiast zobaczymy, jak to będzie wyglądało oczywiście w kolejnych spotkaniach, bo tak jak powiedziałem wcześniej, trzeba myśleć z meczu na mecz, koncentrować się na tym, co jest, a nie na tym, co było. No i tutaj oczywiście nie może się wkraść jakaś taka, powiedziałbym, świadomość, że jesteśmy najlepsi i trzeba regularnie punktować, bo to jest absolutnie kluczowe. Kanał 365 dni o piłce, słówko o liderze Ekstraklasy, a więc o Lechu Poznań, bo warto o tym zespole mówić. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, do kciuków w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.